Siemka, to znowu ja. W dzisiejszym odcinku wpuszczam dwie samice. Oczywiście podzielę to na dwa odcinki. Wpuszczam dwie takie ładne samice do mojego samca. Przed chwilą byłem po nie, a i zobaczyłem przy okazji, że zrzuca welinkę mój gekon, mały Egon. Dobra. I pod filmikiem napiszcie mi, jakby miał się nazywać mój kanał. Ok? I dzisiaj ze mną
Dawid.
No, to mój młodszy brat. Dobra. To ja na razie sobie położę. O, proszę to. Dobra, i otworzymy pierwszą z samic. To jest... To jest... To jest, nie wiem, któraś z tych dwóch to jest. I jeszcze nie wiem, nie wiem, jak ona się będą nazywać. Ale to jest pierwsza z nich, dobra. No, znaczy, jak sobie przypomnę, bo ja jeszcze nie nazwałem. Tylko jak sobie przypomnę, to oczywiście nazwę podam. A to ja ją ręką już wyciągnę. Chyba nie powinno się, one same powinny wychodzić, ale nie wiem. Ale dobra. Yy, to akwarium jest też chyba za małe dla trzech gekonów. Więc planuję też kupienie większego. Weszła. Od razu się... Od razu. Od razu. O, jeszcze zrzucę tą. Aha, i od razu poszło się schować. Ona lubi się chować. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia za chwilę, kiedy nagram drugi odcinek, gdzie wpuszczam drugą. Pamiętajcie, pod tym odcinkiem napiszcie, jak bym chciał się nazywać. I ja po prostu któryś z tych tych wybiorę. O, pęknięcie tu mam, pęknęło mi. Po prostu z któryś z tych nazw wybiorę. I po prostu tak będę się nazywał. To cześć, na razie i pa! Zasubskrybujcie mnie i dajcie ja lajka. Sorry, ale dzisiaj mało piję i muszę pospić. Na razie, pa.